Wjeżdża pociąg Intercity Oscypek relacji Zakopane Warszawa Wschodnia E U zero siedem trzysta dwadzieścia. Wjeżdża pociąg T L K Rozewie z Żyliny do Gdyni. E U zero siedem trzysta czterdzieści jeden. O, akurat wagon mi się podstawił. Wsiadam i go to Gliwice. No cóż, z wielkim żalem muszę opuścić Żywiec, ale jeszcze tutaj wrócę. I to myślę, że w przyszłym miesiącu. Jaka będzie akcja, sami zobaczycie. No cóż, wagon, jakby to zacytował mały kolejarz, stary. Derma na siedzeniach, okna, tragedia. Ale cóż, jakoś do tych Gliwic dam radę. Przynajmniej będzie jakieś porównanie z wagonami czeskimi. Ciekawe, co tam będę miał. Zobaczymy się już na miejscu w Gliwicach. Jestem na stacji Gliwice. Zgodnie z rozkładem dojechałem do celu. Podróż nie była zbyt wygodna. Wagon miałem, sami, sami widzieliście jaki.
Czekam na pociąg T L K Wolin relacji Bohumin-Świnoujście. Planowy odjazd o godzinie dwudziestej drugiej osiemnaście. Wjeżdża pociąg T L K Wolin relacji Bohumin-Świnoujście. E U zero siedem trzysta pięćdziesiąt osiem. No cóż, wagon podobny do tego słowackiego, ale jednak mamy tu obicie materiałowe, a nie dermę. Ale ogólnie wygląda to podobnie. Za jakiś niespełna kwadrans ruszam dalej. Zobaczy, zobaczymy się we Wrocławiu. Tablica relacyjna. No i zabezpieczenie drzwi, powiedziałbym, prowizoryczne, ale chyba się nie otworzą. Widać wszystkie tablice w języku czeskim. Stacja Wrocław Główny. Właśnie są doczepiane wagony relacji Katowice-Świnoujście do składu pociągu T L K Wolin. Dworzec, jak widać, w nocy pięknie oświetlony. O. No.
No, wracam do pociągu. Zobaczymy się już na miejscu. No plan się troszkę nie udał. Tak dobrze się spało, że się przespało. Jestem na stacji Wysoka Kamieńska. Przejechałem po prostu jedną stację, obudziłem się za Goleniowem, gdzie już dziesięć minut po. Odjeżdża teraz tutaj T L K Wolin, a ja muszę czekać na pociąg REGIO o godzinie siódmej cztery. Na szczęście już nie będę za długo czekał, którym wrócę do Goleniowa. Zobaczymy się na miejscu w Goleniowie. Odjeżdża pociąg REGIO relacji Świnoujście - Poznań Główny. No i mimo małej wpadki dotarłem z po-, z powrotem do domu. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.